Serdecznie witam w kolejnym poranku z Biblią. Dzisiaj pochylimy się nad fragmentem Bożego Słowa z Ewangelii Świętego Łukasza, 6 rozdziału, 45 wiersz. I czytamy tutaj takie słowa. Człowiek dobry z dobrego skarbca swego serca wydobywa dobro, a niegodziwy ze złego wydobywa zło, gdyż z obfitości serca mówią jego usta. Ten fragment Słowa Bożego mówi nam, że to, co człowiek mówi, jest odzwierciedleniem jego wewnętrznych myśli i uczuć. Innymi słowy, nasze słowa ujawniają stan naszego serca. Jeśli serce jest pełne dobra, to i usta będą mówić o dobrych rzeczach. Jeśli zaś serce jest przepełnione złem, to i z ust płynąć będą słowa pełne zła. W czytanym dzisiaj wersecie Jezus Chrystus mówi, że ludzie mogą być sądzeni na podstawie tego, co mówią. Ponieważ wypowiadane treści ujawniają, co tak naprawdę jest wewnątrz danej osoby. Człowiek dobry z dobrego skarbca serca wydobywa dobro, a zły ze złego wydobywa zło. Jeśli chcesz wiedzieć, co kryje się we wnętrzu danej osoby, po prostu obserwuj i słuchaj tego, co regularnie wydobywa się z jej ust. I to nie jest osądzanie. To jest bycie realistą i postępowanie w mądrej ocenie na podstawie Bożego Słowa. Jeśli ktoś regularnie jest zły, niegrzeczny, sprośny lub niemoralny, możesz być pewien, że taki właśnie jest w środku. Jeśli dana osoba jest konsekwentnie miła, zachęcająca i uprzejma, możesz być pewien, że taka właśnie jest w środku. Oczywiście możliwe jest, że ktoś stworzy pozory, aby oszukać innych co do swojego charakteru, ale ostatecznie to, co jest w środku, prędzej czy później wyjdzie na jaw. Zastosowanie słów Jezusa Chrystusa jest następujące. Kiedy widzimy zło konsekwentnie wychodzące z danej osoby w słowach i czynach, nie powinniśmy oszukiwać samych siebie, mówiąc: myślę, że on naprawdę jest dobrym człowiekiem w środku, a ma tylko złe nawyki, lub to tylko sposób, w jaki mówi, ale tak naprawdę nie jest taki. To tylko oszukiwanie samego siebie, bez względu na naszą motywację do takiego myślenia. Ilu ludzi zakochuje się i bierze ślub, myśląc, że złe zachowanie, które zaobserwowali, jest tylko odchyleniem od normy. Ilu rodziców oszukuje samych siebie co do duchowego stanu swoich dzieci, myśląc, że są one prawdziwie wierzące, ponieważ w dzieciństwie wyznawały wiarę, chociaż ich życie pokazuje, że ich serca są złe.
Kiedy Jezus powiedział, z obfitości serca mówią usta, miał na myśli to, że konsekwentnie grzeszne słowa i czyny wskazują na grzeszne serce. Zamiast zawsze zakładać przestrzeń zaufania wobec ludzi, dobrze byłoby rozpoznać owoce, które obserwujemy. Człowiek objawia swoje prawdziwe intencje głównie poprzez słowa i czyny. Po własnym owocu bowiem poznaje się każde drzewo. Dobry człowiek z dobrego skarbca swego serca wydobywa dobro, a zły człowiek ze złego skarbca wydobywa zło. Kolejny raz dziś cytujemy ten fragment Bożego Słowa. To prosta i klarowna prawda. W słowach i czynach objawia się prawdziwe ja każdego człowieka i stan jego serca. Ono wpływa na to, jakim się jest na zewnątrz. Serce pokazuje człowieka takim, jakim on jest naprawdę. Aby wydawać dobre owoce, nie wystarczą tylko słowa zewnętrzne, odznaki modlitwy, bez wewnętrznego zaangażowania. Chrześcijanin jest cały czas wzywany, aby czuwał nad sobą i wsłuchiwał się w głos Jezusa Chrystusa, w Jego Słowo. To On ma moc przemienić serce i sprawić, aby wydawało dobre owoce. Chcesz poznać człowieka? Posłuchaj, co mówi i jak mówi, i jakich słów używa. Nie chodzi o to, na ile jest elokwentny, oczytany, ile zna trudnych słów. Posłuchaj, czym żyje w swoim wnętrzu. Posłuchaj, jakie ono jest, a poznasz prawdziwą obfitość serca człowieka. Jeśli człowiek łatwo szydzi, obraża, doszukuje się u innych wad, a nawet je zmyśla, nie łudź się, że jest prawym człowiekiem. Jeśli potrafi być wulgarny, ordynarny, nie myśl, że wnętrze ma czyste i niewinne. Jeśli słuchasz człowieka, który nie atakuje, nie oskarża, a stara się tłumaczyć zło dostrzeżone, to prawdopodobnie masz przed sobą człowieka prawego, który widząc błoto, stara się je ominąć i nie tapla się w nim. Dzięki łasce Bożej, dzięki i narodzeniu się na nowo, każdy z nas staje się latoroślą w tym celu, aby wydawała dobry owoc. Z racji wszczepienia w Jezusa Chrystusa wiadomo, że owoc będzie najwyższej jakości, gdyż nie może dobre drzewo rodzić złych owoców. Lecz zwróćmy uwagę na to, że to Pan Jezus Chrystus każdą latorośl oczyszcza, aby wydawała obfitszy owoc. Tak więc bardzo mu zależy nie tylko na jakości, lecz również na ilości wydawanego owocu.
Chodzi o to, że jeśli w sercu znajduje się obfitość wdzięczności za okazaną w życiu łaskę, to i szczerych i wartościowych słów będzie więcej. Więcej będzie słów i obfitsza będzie treść podczas zwykłej rozmowy, podczas modlitwy czy uwielbienia Boga. Nie chodzi o sztucznie tworzoną obfitość czy bicie chrześcijańskiej piany. Obfitość naszych serc powinna być autentyczna, świeża i niezmiennie wdzięczna. Jeśli w naszych sercach panuje Boży pokój i jesteśmy szczerze wdzięczni Bogu, to wówczas Słowo Boże wypełni nasze serca obficie radością, pokojem, dobrocią, miłością, współczuciem, mądrością, cierpliwością, wrażliwością i postawą służebną. Szczególną łaską jest, kiedy człowiek przyjmuje Słowo Boże otwartym sercem. Wtedy realizuje się Boży plan wobec człowieka. Przypowieści Salomona 21:24. Kto pilnuje swoich ust i swojego języka, uchroni swoją duszę od niejednego niebezpieczeństwa. Uważaj, kogo słuchasz. Uważaj, kogo traktujesz jako swego nauczyciela. Zobacz, co wydobywa ze skarbca swojego serca. Jeśli złość, kłamstwo, intrygę, obelgi, o nienawiści już nie mówimy nawet, to nie jest to nauczyciel, którego powinieneś słuchać. Jeśli sączy ci jad daleko posuniętej podejrzliwości wobec innych, pomówień, doszukiwania się złych intencji, to nie jest ktoś, kto powinien cię kształtować. To ślepiec, który co najwyżej doprowadzi cię do upadku. Słuchaj tego, w którego mowie widać owoce Ducha Świętego: miłość, radość, pokój, cierpliwość, uprzejmość, dobroć, wierność, łagodność, opanowanie. Słuchaj takiego, w którym widzisz ślady prawdziwej miłości. Słuchaj takiego, w którym odnajdujesz umiłowanie do drogi według Bożej woli. Słuchaj tego, który głosi, że masz być dobry jak Bóg, a nie tego, że masz szukać okazji do odwetu. Słuchaj tego, który nie sądzi i nie potępia. Oceń dzisiaj samego siebie na podstawie słów, które wypowiadasz. Jaka jest twoja refleksja dogłębna i szczera? Jeśli twoje serce jest nieczyste, wtedy wszystko, co wychodzi z twojego życia, jest nieczyste. Twoje czyny wynikają z tego, co mieszka w twoim sercu. Boga nikt nie oszuka, to On bada serce człowieka. Bóg, Stwórca, najlepiej zna serce człowieka. On zna ducha ludzkiego i wie, co w nim jest. Nikt nie jest w stanie zataić przed nim swych myśli, dążeń i pragnień. Serce człowieka musi zostać całkowicie odrodzone i przemienione z pełnego kłamstwa i grzechu na serce pełne Bożej prawdy, pokoju, radości i miłości.
Bóg wzywa nas, abyśmy wyznali Mu swoje grzechy. On wtedy je przebacza i całkowicie zmienia nasze serce. Daje nam nowe serce, nowe myśli, nowe słowa. W przemienionym nowym sercu zamieszkuje Bóg, Duch Święty, który wprowadza nas we wszelką prawdę. Pozwala nam zrozumieć Słowo Boże. Objawia nam, w jaki sposób naśladować Pana Jezusa Chrystusa jako wzór, który zawsze wypowiadał słowa niosące prawdę, mądrość, szczerość, miłość oraz zbawienie dla ludzi. Niech was Bóg, kochani, błogosławi. Amen.